Było zbyt późno na to, żeby Morathi mogła się wycofać. Dźwięki bitwy dochodziły już z niższych ulic Hagnar, a po mieście rozchodziła się przerażająca wieść o tym, że wyznawcy Slaanesha dołączyli do walk. Najwyższa wyrocznia kultu Khaina stanęła pod podnóżem bulgoczącego kotła Matkojra i spojrzała do góry. W całej krainie cienia, w każdej z wielkich wież postawionych na rozkaz wyroczni w krytycznych punktach ścieżek cienia, rozpoczęły się rytuały składania ofiar. Czempioni mrocznych bogów zaciągani byli siłą na czarne płyty ołtarzy Khainitek. Królowe wiedźm wraz z ich wiernymi elfkami rozpoczęły głośne modły do boga mordu. Na znak królowych wiedźm sztylety poszły w ruch i otwarły gardła uwięzionych wyznawców chaosu. Tryskająca z nich krew wylała się wprost na powierzchnię ołtarzy, naznaczoną malutkimi kanalikami, przez które podążyła dalej, prosto do wielu kotłów krwi przygotowanych specjalnie na tą okazję. Mistyczne połączenie tych kotłów z Matkojrem zamieniły ten drugi nagle w centrum potężnych sił magicznych. Matczyny kocioł stał się nagle sercem pompującym krew niezliczonych wyznawców chaosu. Ta krew przeklętych wojowników prosto z Matkojra spływała do ogromnych tajemnych żył, które łączyły Ulgu z tajemniczą parakrainą Uchylgysz. To właśnie tam uwięziony był czwarty z bogów chaosu, Slaanesh, spętany łańcuchami skonstruowanymi z paradoksu połączenia światła i cienia. To właśnie do Mrocznego Księcia wszystkie te poświęcone dusze wyznawców chaosu zaczęły w tym momencie spływać z każdej wieży córek Khaina. Początkowo uwięziony Bóg był pełen euforii, gdyż od niezliczonych wieków nie dane mu było tak dobrze się pożywić. Niedługo później jednak Slaanesh zaczął wyczuwać w spożywanych duszach smród swoich parszywych braci i ich wyznawców. Jedna po drugiej do ciała Slaanesha zaczęły wkraczać wściekłość Khorna, plugastwo Nurgla oraz paranoja Tzeentcha. Fala dusz wyznawców chaosu zaczęła działać na Mrocznego Księcia niczym trucizna o przerażająco paskudnym smaku. Dusze wlały się do żołądka boga chaosu całym strumieniem, powodując natychmiastowe pulchnięcie. Slaanesh zaczął wrzeszczeć i miotać się z bólu, ale łańcuchy paradoksu trzymały go w miejscu podczas tego przerażającego procesu karmienia. W zalewie bólu i cierpienia Bóg chaosu dojrzał, jak w jego więzieniu ktoś otwiera zasłonę rzeczywistości. Jakaś postać właśnie przedostała się do jego celi.
Wyczuwając, że oto właśnie jej moment nadchodzi, najwyższa wyrocznia Kheina podniosła wysoko latarnię Okariana i chwytając mocniej żelazne serce, nachyliła się nad Matkoirem. Duszące opary karmazynowej mgły unosiły się nad przeklętym kotłem, wypełniając powietrze ciężkim zapachem krwi i magii. Morathi ruszyła przed siebie, prosto na schody prowadzące na szczyt ogromnego kotła, by po chwili zniknąć z oczu swoim kapłankom w chmurze czerwonej mgły. Wrzący, bulgoczący waranit świstał i gwizdał, kłębiąc się w Matkoirze. W samym jego centrum uformował się wir wystrzeliwujący w powietrze kolory i dźwięki spoza rzeczywistości. Rytuał Morathi ustanowił więź pomiędzy Matkoirem a mrocznym księciem Slaaneshem. Najwyższa wyrocznia mogła wręcz poczuć ból i cierpienie Slaanesha emanujące z wielokolorowego portalu w środku kotła i ogarnęło ją poczucie dużej satysfakcji. Chociaż ból mrocznego księcia był zaledwie zalążkiem cierpienia, jakie Slaanesh sprowadził na jej lud, to Morathi uznała obecną sytuację za dobry start. Podnosząc wysoko latarnię Okariana, która rozświetliła ciemności krystalicznie czystym światłem, Morathi wysunęła bosą stopę nad krawędź kotła i rzuciła się w wir rozgrzanego waranitu. Najpierw jej ciało ogarnął ból, wszechobecny i niemal nieskończony, gdy waranit zaczął roztapiać jej alabastrową skórę na kawałki. Gdy otworzyła usta, by krzyknąć, wrzący waranit wlał się w jej gardło, wyżerając jej ciało od środka i podpalając płuca. Najwyższa wyrocznia czuła każdy fragment jej kości, wykrzywiający się i łamiący pod wpływem plugawej esencji chaosu. Mniejsze istoty dawno zostałyby unicestwione przez taką agonię, ale nie Morathi. Morathi całą wieczność spędziła cierpiąc wewnątrz mrocznego księcia. I ta wieczność zahartowała ją na tyle, że nawet najbardziej okrutne z tortur zdawały się jej do przetrwania. Pozwoliła jej też właśnie teraz, w tym momencie, zachować jasność umysłu. Zaciskając topiące się zęby, jeszcze raz uniosła latarnię Okariana. Artefakt Teclisa rozświetlił się, a swoimi promieniami zaczął przebijać się przez wir waranitu. Gdy jej fizyczna forma roztopiła się do końca, Morathi ocknęła się na tafli oceanu kolorów i uczuć. Nad nią wisiał czerwony nieboskłon, na którym mienił się jasny portal, przez który można było ujrzeć groteskową figurę niewyobrażalnych rozmiarów, której forma została spętana łańcuchami i wiła się w nich nieustannie.
Jeżeli nawet Slaanesh, bo to właśnie on był tą formą, zauważył obecność najwyższej wyroczni, nie byłby w stanie tego okazać. Miotał się aktualnie bowiem w bólu i spazmach po tym, jak niezliczone ilości toksycznych dusz wyznawców chaosu zostały w niego wlane. Morathi, trzymając wysoko latarnię Okariana, nakierowała jej promień prosto na groteskową formę Slaanesha. Kawałek po kawałku esencja dusz uwięzionych wewnątrz Mrocznego Księcia zaczęły spływać z jego ciała. Niczym latarnia pośród sztormu, artefakt Teclisa zaczął przyciągać do siebie dusze uwięzione wewnątrz Slaanesha od zarania dziejów. Większość z nich, czując w nieskończonej ciemności promyk światła i nadziei, ruszyła w kierunku artefaktu, oczekując zbawienia. Znaczna część tych dusz była zrujnowana eonami wewnątrz Slaanesha i błyszczały tylko resztkami swojego potencjału. Takie dusze Morathi odrzucała, nawet się nimi nie interesując. Najwyższa wyrocznia szukała bowiem jasnych, płonących niczym gwiazdy dusz starożytnych królów elfiej rasy. Tych, którzy pomimo wieków spędzonych na torturach i przebywania wewnątrz Boga Chaosu, nie zostali zniszczeni. I tych, którzy eony temu rządzili elfickim imperium, które nie miało sobie równych. Nawet teraz dusze te błyszczały światłem gwiazd. W każdej z nich nadal płonęło światło świętego ognia, niedotknięte zepsuciem trwającym przez całe wieki. Gdy te błyszczące dusze zaczęły zbiegać się dookoła Morathi, do najwyższej wyroczni zaczęły spływać wyraźne wspomnienia. Niektóre z tych dusz znała w poprzednich życiach. Niektóre nienawidziła, a jedną nawet kochała. Samotność jej egzystencji uderzyła w jej świadomość, ale tylko na ułamek sekundy. Przybyła tutaj w jednym celu i żadna myśl, żadne uczucie nie przeszkodzi jej w osiągnięciu go. Jej ciało zamieniło się w ogromną, wężowatą formę. Chwyciła w łapy jedną z dusz antycznych królów wirujących wokół niej i wgryzła się w nią ogromnymi kłami. Morathi piła długo, wysysając każdą kroplę potencjału z antycznej duszy. Potem chwyciła za kolejną, potem za kolejną i kolejną. Najwyższa wyrocznia zaczęła triumfalnie wrzeszczeć, gdy boska moc zaczęła spływać do jej wnętrza. Przerażone dusze królów zaczęły uciekać od Morathi z mizernym skutkiem. Nadal te dawne dusze posiadały w sobie ogromną moc i niektóre z nich zaczęły walczyć z wyrocznią, przybierając formy skrzydlatych aniołów.
Jednak z każdą pochłoniętą energią i duszą siła Morathi rosła. Jeden po drugim starożytni królowie Elfiego Imperium zostali pożarci. Do momentu, aż przed Morathi pozostała już tylko jedna dusza. Ta była najsilniejszą z wszystkich i najjaśniejszą. U progu swojej boskości Morathi zatrzymała się na moment. Dusza, która przed nią właśnie świeciła, była kiedyś, dawno, dawno temu, najbliższa jej sercu. Bliska tak bardzo, że czegoś takiego Morathi nie doświadczyła już nigdy więcej. Najwyższa wyrocznia na moment, na ułamek sekundy zwątpiła w swoje działania. Ten moment słabości okazał się dla niej być opłakanym w skutkach. Dusza króla przeobraziła się w płonący miecz ognia i krwi, który w błysku oka uderzył prosto w serce Morathi. Najwyższa wyrocznia wrzasnęła z bólu i zaczęła uciekać, trzymając się za krwawiącą ranę. Dziwaczne wrzaski zaczęły dobiegać z wnętrza Slaanesha, gdy mroczny książę wypluł z siebie fale wściekłych dusz, które uformowały się w pierwotny kształt, który następnie ruszył w pogoń za zranioną Morathi. O tym pościgu jednak i o tym, co dalej stało się z najwyższą kapłanką, porozmawiamy sobie następnym razem.